Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam na film z rozdaniem złotych malin. Pierwszy film z rozdaniem złotych malin, na którego mnie namówiłyście. Nagrywam dla Was filmy już 7 lat. Przez 7 lat opowiadam Wam o ubraniach, o tym, co kupuję, o tym, co zamawiam, o tym, co tutaj mierzę. Więc powinno się troszeczkę tego nazbierać, aczkolwiek nie będę sięgała jakoś strasznie daleko do tych ubrań, po prostu opowiem Wam o tych najnowszych, o tych, które możecie pamiętać sprzed roku, sprzed dwóch. Opowiem o ubraniach, które się u mnie nie sprawdziły, które jednak nie trafiły do mojej szafy, które tylko przymierzyłam i stwierdziłam, że nie, to nie jest dla mnie rzecz. U mnie też nie zawsze wszystko się sprawdza, ale całe szczęście nie jest tego dużo. Ja składam ręce, że rzeczywiście bardzo mało jest takich nietrafionych rzeczy. Jeszcze raz przypomnę, że film powstał na wasze życzenie, więc proszę o łapki w górę, proszę o hałas na dole w komentarzach i zaczynamy. Właściwie tak przeglądając te wszystkie rzeczy, to stwierdziłam, że większość z nich jest u mnie na Vinted, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany, jeżeli do kogoś te rzeczy tutaj by trafiły, bo wiadomo, moja sylwetka jest inna, wasze sylwetki są inne, no to informuję, że na Vinted te wszystkie rzeczy, o których tutaj mówię, zapewne są dostępne. Nie wiem, jak będzie w trakcie. Na Vinted nazywam się tak jak wszędzie, czyli Madziof. Zapraszam. Lecimy teraz już naprawdę. Pierwsza rzecz, która się u mnie nie sprawdziła, to są skórzane, ala skórzane shorty z Uli Popken w pięknym fioletowym kolorze. Bardzo mi się spodobały. Bardzo ten kolor do mnie przemówił. Fajna stylizacja w moich oczach była, cała fioletowa. Właśnie te krótkie, krótkie spodenki, do tego fioletowy też sweterek, fioletowy płaszczyk. Bardzo do mnie przemawiała ta stylówka, ale to nie jest mój styl. To nie jest mój styl. Ja tak nie chodzę. Ja nie chodzę w krótkich spodenkach, nie ubieram do nich rajstop, w ogóle rezygnuję z rzeczy, do których muszę ubrać rajstopy. Po prostu nie cierpię. Nie cierpię nosić rajstop, więc jeżeli miałam okazję zrezygnować całkowicie tej zimy z sukienek, zrezygnowałam i koniec i kropka. Więc również te krótkie szorciki do mnie nie przemawiają. Uważam, że ja też tak średnio w nich wyglądam. One są na gumce, one są bardzo przyjemne, dobrze, są wygodne po prostu, dobrze się w nich czuję, jeśli chodzi o komfort. Bardzo miękki, milusiński materiał, taki przyjemniutki, ale co z tego? Co z tego? Uważam, że no coś w nich jest nie tak. Wystarczy mi jedna rzecz, która nie będzie pasowała w danym ubraniu i już nic z tego nie będzie. Chciałam dać im szansę, poleżały sobie roczek na półce, ani razu po nie nie sięgnęłam, nie miałam takiej potrzeby, więc wylądowały na Vinted. Pierwsza złota malina leci do fioletowych shortów od Ulla Popken. Kolejna złota malina leci do biało-zielonej sukienki z Celbes.
To była piękna sukienka, właściwie to jest piękna sukienka. Koszulowa u góry, taka jak lubię, wszystko jakby się zgadza, ale coś nie pykło. Zaraz wam powiem co. Góra była właśnie taka koszulowa, cała sukienka taka ala szmizjerka, podwójne warstwy. Ona była z materiału takiego sztywnego, bawełniana, z dodatkową podszewką od spodu, długość idealna, no po prostu jakby wszystko szło w tym dobrym kierunku. Kolorystyka, zielenie, khaki, no i co tutaj nie poszło? Nie poszło to, że ja się w niej nie lubiłam. Po prostu za każdym razem, kiedy wymyślałam, że założę sobie dzisiaj tą sukienkę, jest idealna pogoda na nią, nie za ciepło, nie za zimno, gdzieś tam właśnie taka wiosenna stylizacja, no nie podobałam się sobie w niej. Dlaczego? Dlatego, że ona jest tutaj, tą górę ma taką bardzo koszulową. Krótki rękawek, tutaj ta góra jest taka powiększona. Ten krój tej sukienki u góry mam wrażenie, że jest taki bardziej męski. Właśnie te szerokie rękawy, ten zbluzowany materiał, który się tutaj po prostu unosi u góry. No, wydawało mi się, że robi to, czego ja nie lubię, czyli powiększa mi tą górę i robi z niej taką koszulę, <laughs> taką stylizację bardzo, bardzo męską. Mimo że to była właśnie sukienka i mimo że ten dół był bardzo rozkloszowany i taki właśnie tutaj były takie vibe miejskie, no niestety nie. Ja miałam ją kilka razy na sobie, przymierzając ją przed wyjściem, jednak nigdy nie doszło do tego, żebym ją na siebie założyła i wyszła. Po prostu za każdym razem podczas przymiarki przed wyjściem, po prostu przymiarki, ja coś na siebie zakładam i wychodzę. Ale przy tej sukience zawsze było tak, że ja ją zakładałam i stwierdziłam, że nie, coś nie tak, przebieram się. I za każdym razem tak było, po prostu nie doszło do wyjścia na zewnątrz, pomijając moment zdjęć, więc coś nam tutaj nie pykło z tą sukienką, więc złota malina do niej zdecydowanie leci. Kolejna złota malina poleci do muślinowej sukienki z Shein, którą miałam na sobie i w której przeżyłam bardzo ciężką wycieczkę w Czarnogórze. Co tu się mogło nie udać? Muślinowa sukienka, oddychający materiał, krótka, krój szmizjerki, również takiej szmizjerki ala, trochę ona wygląda jak szlafrok, zawiązywana paskiem, krój kimonowy, no tak zupełnie luzacko, fajnie, wakacyjnie, kolor niebieski. Co poszło nie tak? Ona jest za krótka. Ona, moi drodzy, jest za krótka i ona jest zapinana na guziki. I ja nie byłam do niej przygotowana w tym względzie i wymyśliłam sobie, że ubiorę ją właśnie na wycieczkę nad Jezioro Szkoderskie.
I było mi w niej troszeczkę jednak niewygodnie. Wręcz bardzo mi było w niej niewygodnie. Raz, że cały czas musiałam kontrolować, żeby mi tyłek nie wyszedł na wierzch, więc jakieś podnoszenie nogi, chodzenie po kamieniach, gdzieś po prostu cały czas była ta kontrola po prostu i obciąganie sukienki, żeby była niżej. Dwa, wiecie, co się dzieje, jak sukienka jest zapinana właśnie na guziki i wy sobie usiądziecie, a te guziki wtedy robią tak. <laughs> Tutaj jest tak specjalnie zrobione, ale te guziki robią tak. Ja mam na tym punkcie obsesję, dlatego każdą taką sukienkę, która mi się podoba, w której będę chciała chodzić, oddaję do mojej mamy i ona mi przyszywa tą sukienkę wzdłuż i rzeczywiście sukienka jest zapinana na guziki, ale one się nie rozepną, nie rozejdą, nic się z nimi nie stanie. Dlatego tutaj było za dużo minusów. Ja się w niej strasznie czułam na tej wycieczce. Nie powiem, że ona mi zniszczyła tą wycieczkę, ale była takim motywem, do którego wracam, który pamiętam z tej wycieczki. No i niestety ona też otrzymuje złotą malinę, wspaniałą złotą malinę i ona też jest do dostania u mnie na Vinted. Kolejna złota malina leci do różowej sukienki z Shein na jedno ramię. Możecie kojarzyć ją również z imprezy wakacyjnej w Ulcini. Bardzo ładnie wygląda. Nie mogę się do czego przyczepić. Bardzo oryginalny krój, ta falbana, jednoramię, no jest coś innego, jeśli chodzi o kroje sukienek dla plus size, to trzeba przyznać jednak. Ta guma tutaj dopasowuje się, dół rozkleszowany, długość idealna, wszystko fajnie. Co jest tutaj minusem, który jest nie do przeskoczenia dla mnie? Materiał. Materiał, moi drodzy, materiał tej sukienki jest to czysty poliester, poliester, który kleił mi się do tyłka. Tej nocy na tej imprezie, imprezy w Ulciniu są na zewnątrz pod gołym niebem, 29 stopni, ciężko mi <laughs> było w niej oddychać. Czułam, że ona się po prostu do mnie klei. Drugi minus jest taki, materiał jest lekko przezroczysty, więc normalnie jest ok, ale gdzieś tam, wiecie, światła, reflektory, coś tam się działo, prześwituje, po prostu prześwituje jak ta lala. Więc niestety, ale ta sukienka tylko i wyłącznie potwierdziła moją opinię i moją decyzję o tym, że na wakacjach rezygnuję całkowicie z poliestru, więc ta sukienka leci do oddania dla kogoś, kto nie ma takiego problemu jak ja, więc złota malinka również dla niej. Kolejna złota malinka poleci do różowego płaszcza trencza z Cellbes, który też swoje odleżał. <laughs> Który też swoje odleżał i całkiem niedawno go wystawiłam na Vinted. Można by się wydawać, że bardzo fajny płaszcz, no bardzo fajny płaszcz.
Materiał jest wodoodporny, słuchajcie, kolor taki właśnie zgaszony, różowy, zapinany, nie wiem, czy jednorzędowo, czy dwurzędowo, już teraz nie pamiętam, w każdym razie ma szlufki, ma pasek do zapinania, wszystko w nim jest ok. Co mi w nim nie pasowało, co mi w nim nie pasuje? On na początku był bardzo dopasowany. Ja w płaszczach jednak lubię, jak są troszeczkę większe, lubię, jak jednak nie są aż tak dopasowane. W sensie, czy rozmiar był na mnie za mały? Tego nie wiem. Rozmiar był taki jak wszystkiego innego, co zamawiam, więc może tak, może nie. Nie podobały mi się zaokrąglone klapy, tutaj właśnie u góry. Nie podobał mi się tutaj kołnierz, to zapinanie tutaj, które nijak się miało do całości, jakoś tak po prostu tutaj dużo odsłaniało, dużo tego przodu <laughs> odsłania. Materiał bardzo fajny i próbowałam też go ubierać, czy tam gdzieś z koszyczkiem. On właśnie teraz się nadaje na te wiosenne dni, na te wyjścia i też za każdym razem go odkładałam. Twierdziłam, że nie, jednak nie, jednak coś innego. Więc chciałam bardzo, ale po prostu nie wychodziło i po prostu nie miałam do niego serca. Więc stwierdziłam, że to już jest najwyższy czas, żeby się z nim pożegnać, tym bardziej, że doszedł do mnie mój nowy, wspaniały prochowiec, który mam właśnie z Uli Popken w piaskowym kolorze, więc ten różowy już też do mnie tak nie przemawia, więc złota malinka do trencza z Celbes. Ostatnia malina ląduje do limonkowej bluzki z Bonprix. Ja ją doskonale pamiętam, jak ja się nad nią zastanawiałam. Jest to limonkowa bluzka zakładana, kopertowo zawiązywana. Bardzo mi się podobała przede wszystkim przez kolor. Po drugie, prążkowany materiał. Po trzecie, fajne gufrowania, bardzo fajnie wykończona. Miły materiał bawełniany. Stwierdziłam, że będzie idealna do szerokich spodni, idealna do właśnie stylizacji, do spodni z wysokim stanem. No i co się tutaj podziało? No podziało się to, co myślałam. Ona po prostu się rozjeżdża. Ona się po prostu rozjeżdża, więc cały czas ją poprawiałam, naciągałam, obciągałam, bo ona jest dosyć krótka, to jest kolejna rzecz, kolejna sprawa. Więc nie dość, że pilnowałam, żeby mi brzuch nie wyszedł, no to jeszcze pilnowałam, żeby mi cycki nie wyskoczyły. No po prostu na mój biust ja potrzebuję mieć kopertowy dekolt, rzeczywiście, jeżeli już, zapinany gdzieś na <laughs> zatrzask, albo dobrze wyprofilowany, po prostu tutaj nie był dobrze wyprofilowany, bo ją można było rozwiązywać i zawiązywać jak się chce, więc ona po prostu, może, że nie się rozwiązywała i mogła się całkiem rozwiązać, tylko po prostu poluzowywała się.
Luzowała się, no i ten dekolt po prostu robił się coraz większy, coraz większy, coraz większy i w pewnym momencie trzeba było gdzieś odejść na bok albo iść gdzieś do toalety, z powrotem się naciągnąć, ściągnąć tymi sznurami i dopiero wszystko było na tak. Więc no w tej bluzeczce byłam raz, cały czas nad nią pracowałam praktycznie na tym moim wyjściu, cały czas, cały czas przepracowałam, czy przy dekolcie, czy tutaj przy tych sznurkach, ciągle, ciągle coś z nią robiłam, więc stwierdziłam, że o nie, o nie, moje życie, mój cały dzień nie będzie podporządkowany tej jednej bluzce, więc złota malina dla niej. I to już wszystkie ubrania, wszystkie najświeższe ubrania, o których Wam chciałam powiedzieć, złote maliny. Jeżeli chcecie, to oczywiście ta seria tutaj zaistnieje. Będę opowiadała o tych rzeczach, bo to jak mierzę tutaj przy Was, to jest jedna sprawa, zawsze o tym wspominam przy ulubieńcach, a to, co ja naprawdę na siebie ubieram, jak ja próbuję, jak ja się w tym czuję, jak to na mnie oddziałuje, co mi pasuje, co mi nie pasuje, to jest inna sprawa. Zawsze opowiadam o tych fajnych rzeczach, bo chcę Wam różne rzeczy polecać, chcę Was inspirować, ale są też rzeczy, które nie pykną po prostu, nie pasują i o nich tutaj za często nie opowiadam, bo raz, właśnie, że jest ich niezbyt wiele, a dwa, no zdarza się, jakby nie ma o czym mówić, no chyba że chcecie, no to będę o tym również mówiła. No i też czekam na wasze złote maliny, napiszcie mi, co nie pykło, co miało być takim super zakupem, super rzeczą, na którą się napaliłyście, a która jednak w ostateczności nie wypaliła. Więc piszcie w komentarzach. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli film Wam się spodobał. Taki luźny, luzacki, taki, no po prostu rozdaliśmy złote maliny kilku <laughs> ubraniom. Dobrze, że to nie były szmaty, złote szmaty to jest coś innego zupełnie. Złote maliny, tak zaproponowałyście, <laughs> tak się pojawiło. Zostawcie coś po sobie. Jeżeli ktoś nie widział jeszcze właśnie filmu z rozdaniem złotych szmat, tutaj zapraszam. A na dzisiaj to było wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!